Jeżeli myślisz, że Google Ads jest tylko dla firm z milionowymi budżetami i profesjonalnymi działami marketingu, mylisz się. Prawda jest taka, że lokalne biznesy mają ogromną przewagę w Google Ads. Większość nawet o tym nie wie. Dlatego w tym materiale pokażę Ci sprawdzone strategie, które pomogą osiągnąć Ci sukces nawet z małym budżetem. Dowiesz się, dlaczego lokalne biznesy wygrywają w Google Ads z dużymi firmami, jak osiągnąć sukces w reklamach z budżetami od 500 do 1000 zł, plus sekretne techniki, które zwiększą Twoją konwersję nawet o 300%. Do tego dam Ci praktyczny plan działania. Na końcu pokazując Ci, jak jedno proste narzędzie może zautomatyzować ten cały proces. Na początku skupmy się na fundamentach, które pozwolą osiągnąć nam sukces w Google Ads. I jest to absolutne minimum. Bez tego nic tutaj nie zrobisz. Strona internetowa lub landing page. I wiadomo, że jest to coś oczywistego. 73% osób sprawdza stronę przed kontaktem z lokalnym biznesem. Oznacza to, że to właśnie Twoja strona decyduje o tym, czy klient Cię wybierze i zostawi pieniądze u Ciebie, czy może wybierze konkurencję. Masz tutaj dwie opcje i powiem Ci, która z nich jest lepsza. Opcja A to strona internetowa. Wystarczy, kiedy zawiera ona wszystkie kluczowe informacje, kiedy masz kilka usług lub produktów, które oferujesz. Musi być ona oczywiście zoptymalizowana pod telefon, ponieważ większość ruchu pochodzi właśnie z telefonów komórkowych. Posiadać jasny i klarowny opis usług, aby klienci mogli szybko znaleźć i dowiedzieć się więcej na temat rzeczy, które oferujesz, i dane kontaktowe, które widoczne są od razu. Możesz również zaimplementować tutaj tak zwany pop-up, czyli osoba po wejściu na stronę automatycznie wyświetlany ma komunikat, w którym od razu może do Ciebie zadzwonić. Dobrze również umieścić na niej jakieś zdjęcia i wideo z Twoich poprzednich realizacji, opinie klientów, jak i godziny pracy, w których mogą się z Tobą skontaktować. Opcją B jest dedykowany landing page. I jest konieczny, kiedy chcesz reklamować jedną konkretną usługę. Na przykład tylko tak zwane emergency services. Celem tutaj jest maksymalizacja konwersji. I landing page zawsze działa tutaj lepiej, ponieważ skupia się na jednej usłudze lub produkcie, dając osobie na nie pełny fokus bez żadnych rozpraszaczy. Do tego landing page jest dostosowany do reklam, co sprawia, że przekaz jest spójny. Konwertuje on średnio od 30 do 50% lepiej niż zwykła strona główna. I my również używamy tego w naszym biznesie. Tutaj zobaczyć możecie naszą stronę główną, a tutaj landing page. Kierowanie ruchu na stronę główną może być tutaj problematyczne. Powiedzmy, że klient ma ogromny problem, pękła mu rura, zaczyna lecieć woda, zalewa mu mieszkanie.
Więc szybko w Google wpisuje hydraulik awaria Mokotów. Klika w reklamę hydraulik Mokotów 24/7 i trafia na stronę główną z 10 różnymi serwisami. Efekt jest taki, że klient się po prostu gubi. Musi on szukać odpowiedniej sekcji i nie wie, gdzie znaleźć może potrzebne informacje. 70% takich klientów odchodzi bez kontaktu, marnując Twoje pieniądze na kliknięcia, które zrobili. Natomiast kiedy klient wpisze hydraulik awaria Mokotów i wejdzie na landing page, który skupiony jest na właśnie tego typu wyjątkowych sytuacjach i awariach, od razu wie, że jest on we właściwym miejscu. Wszystkie informacje dotyczą jego problemu i jest tutaj najwyższe prawdopodobieństwo kontaktu, co daje nam zwrot z inwestycji w reklamy. Przejdźmy do następnego, bardzo ważnego, jak i nie najważniejszego elementu tej całej układanki, czyli Twojego telefonu. Statystyka, która zmieniła w mojej głowie wszystko, to to, że 61% wyszukań lokalnych biznesów w Google kończy się po godzinie telefonem. Więc naszym celem jest ich skierować do tego telefonu tak szybko, jak jest to tylko możliwe. Oznacza to, że większość Twoich potencjalnych klientów woli zadzwonić niż wypełnić formularz. Dlaczego klienci wolą dzwonić? To chyba oczywiste. Jest to natychmiastowe. Mają pewność, że dzwonią do odpowiedniej osoby, która może rozwiązać ich problem. Do tego są w stanie od razu poznać szczegóły i dostać odpowiedzi na ich pytania. Budujemy tutaj bardzo duże zaufanie, ponieważ słyszą głos, pilność w przypadku tak ekstremalnych awarii, o których wspominałem wcześniej, jak na przykład pęknięta rura, jest tutaj bardzo ważna. I w takiej sytuacji mało kto ma czas, aby w ogóle wypełnić formularz. Musi po prostu zadzwonić. Dlatego umieść telefon w kilku miejscach na swoim landing page'u lub na stronie internetowej. Niech w każdym momencie będzie on od razu dostępny. Potrzebujesz dwóch opcji kontaktu: formularz, jak i telefon. Następna kluczowa rzecz. I wiem, że może tutaj trochę marudzę, ale skupmy się na fundamentach. Jeżeli Twoje fundamenty są już gotowe, wszystko jest ułożone, możesz po prostu przeskrolować do końca wideo, gdzie pokazuję cały proces uruchamiania reklam. Natomiast dla osób kompletnie początkujących fundamenty są podstawą, ponieważ bardzo trudno jest zbudować willę na podstawie domu jednorodzinnego. Następnym fundamentem jest szybkość odpowiedzi, która decyduje o tym, czy wygrasz lub przegrasz wyścig o klienta. Złotą zasadą jest to, aby odpowiadać tak szybko, jak jest to tylko możliwe. Błagam, niech nie będzie to więcej niż 15 minut. Po 15 minutach z naszych obliczeń szansa na konwersję spada o 80%. Jeżeli pracujesz sam i nie masz żadnych współpracowników, którzy są w stanie szybko oddzwaniać do klientów, rozwiązaniem jest tutaj wdrożenie automatycznych SMS-ów lub sekretarki AI, o której porozmawiamy sobie w innym materiale. Musisz mieć również zoptymalizowaną wizytówkę Google'a. Pamiętaj o kompletnych informacjach o Twojej firmie, regularnych postach, odpowiadaj również na opinie i dodawaj aktualne zdjęcia. Dam Ci tutaj przykład w praktyce. Powiedzmy, że klient wyszukuje znowu Hydraulik Mokotów. Na tym przykładzie cały czas będziemy się skupiać. Bez wizytówki widzi tylko reklamę tekstową na Google. Z Google Moja Firma widzi reklamę, opinie, zdjęcia, telefon i buduje to naprawdę ogromne zaufanie, a dziwi mnie to, jak spora liczba osób kompletnie pomija ten krok. Następny fundament to śledzenie konwersji. Musisz wiedzieć, które z reklam przynoszą Ci klientów. Bez śledzenia wydałeś 500 zł na reklamę. Miałeś 50 kliknięć, natomiast nie wiesz, ile z tego to prawdziwi klienci. Ze śledzeniem również wydałeś 500 zł na reklamę. I miałeś 50 kliknięć. Natomiast w tym przypadku możesz dokładnie zobaczyć, że z tych 50 kliknięć miałeś 8 telefonów i 5 wypełnionych formularzy. To oczywiście przykład. Bez śledzenia grasz w ciemno. Ze śledzeniem wiesz, co działa i wiesz, w które miejsca inwestować możesz więcej pieniędzy, ponieważ widzisz, co dokładnie przynosi Ci klientów. Na początku również skup się na jednym produkcie i jednym obszarze. Niekiedy mniej naprawdę znaczy więcej. Największy błąd 90% początkujących to próba reklamowania wszystkiego naraz. Gdy reklamujesz wszystko naraz, budżet rozprasza się na 10 różnych innych kierunków. Nie masz wystarczających danych do optymalizacji, ponieważ każda kampania dostaje za mało uwagi. Więc na początku każdemu polecam jeden produkt lub usługę na start, jeden konkretny obszar geograficzny i jedną dobrze zoptymalizowaną kampanię. Działając w mniejszym obszarze masz mniej konkurencji, wyższe zaufanie u klientów, możliwość personalizacji reklam i lepsze dopasowanie do lokalnych potrzeb. Oto przykład optymalizacji geograficznej. Z mniejszymi budżetami nie targetuj całej Warszawy, która ma prawie 2 miliony mieszkańców. Skup się na przykład na pojedynczych dzielnicach, na przykład Mokotów, plus Wilanów, plus Ursynów. Konkretne dzielnice. Teraz przejdźmy do prawdy, o której nikt Ci nie powie. Możesz osiągnąć sukces z budżetem od 30 do 50 zł dziennie, ale musisz być mądrzejszy od konkurencji. Twoją przewagą nad dużymi firmami jest szybkość realizacji, personalizacja, lokalna znajomość rynku i elastyczność w podejmowaniu decyzji. Jeden typ kampanii da Ci maksymalną ilość danych. Teraz przejdźmy do tego, jaką kampanię na Google wybrać na początek, ponieważ opcji mamy kilka. Zawsze dla początkujących z mniejszymi budżetami polecamy klasyczne AdWordsy, czyli tak zwane kampanie w wyszukiwarce, w której po wpisaniu danych fraz automatycznie wyświetlają nam się propozycje i firmy. Ten typ kampanii da Ci maksymalną koncentrację danych. Są one najłatwiejsze do zrozumienia na początek, jest w nich najwyższa intencja zakupu u użytkowników i dają Ci konkretne, mierzalne rezultaty. Nie skupiałbym się na Google Performance Max na początku. Jest to typ kampanii, w której mówisz Google'owi, że chcesz więcej leadów, a on puszcza reklamy wszędzie i komu chce. Sam odpala reklamy na YouTubie, Google Mapach, w Gmailu i stronach partnerskich. Może brzmieć to dobrze, natomiast masz tutaj mniej kontroli nad optymalizacją, co naraża Twoje pieniądze na przepalenia. Jest również trudniejszy do analizy przez początkujących i zazwyczaj potrzebuje dużo danych historycznych. Możesz przejść na Google Performance Max po 3-6 miesiącach, gdy masz już historię konwersji i chcesz działać ze sprawdzonymi rozwiązaniami. Pamiętaj również, aby wykorzystać każdą możliwość w swojej branży, aby zostać prawdziwym lokalnym liderem w Google Ads. Zdominuj swoją branżę w szczytowych momentach. Dla przykładu mamy teraz zimę, dlatego mechanikom świetnie idą kampanie, w którym naprawiają zamarznięte systemy AdBlue albo nieodpalające samochody. W marcu będą skupiać się na wymianie opon z zimowych na letnie, a w listopadzie na przeglądach rejestracyjnych pod koniec roku. W Google jesteś w stanie również przejmować klientów swojej konkurencji, co jest naprawdę niesamowite, ponieważ po podaniu nazwy Twojej konkurencji jako słowo kluczowe, potencjalny klient po wpisaniu nazwy konkurencyjnej firmy, z których usług lub produktów chce skorzystać, automatycznie zobaczy Ciebie i Twoją reklamę. Więc teraz przejdźmy do planu działania od zera do pierwszych klientów z Google Ads. W dniu pierwszym zrób audyt swojej obecnej sytuacji. Sprawdź obecność w Google Moja Firma, oceń i pokaż kilku osobom swoją stronę internetową. Ważna jest tutaj szybkość, wygląd na telefonie i prosta opcja skontaktowania się z Twoją firmą. Przygotuj również jedną usługę, na której chcesz się skupiać i którą chcesz reklamować, jak i zbierz opinie Twoich klientów. Stwórz również prosty landing page i przetestuj go kilka razy. I kiedy to wszystko zostanie już zrobione, przejść możemy do uruchamiania reklamy. I gdybym miał robić to wszystko manualnie, to wideo trwałoby prawdopodobnie od godziny do nawet kilku godzin, gdybym chciał tłumaczyć wszystko krok po kroku. Natomiast w tym przypadku pokażę Wam, jak Local Booster zmienia ten cały proces i sprawia, że jest szybszy, prostszy i też o wiele bardziej skuteczny. Ponieważ nie każdy przedsiębiorca ma czas i energię, aby uczyć się tego wszystkiego po kolei. Może być to naprawdę czasochłonne. Dlatego też płacą oni tysiące złotych miesięcznie agencjom marketingowym, które nie zawsze są skuteczne. Natomiast Local Booster zajmuje się za Was tymi wszystkimi komplikacjami, upraszczając ten proces tak bardzo, jak jest to tylko możliwe. Sami zobaczcie, na początku muszę wpisać wszystkie informacje o mojej firmie i mogę zrobić to manualnie, albo mogę po prostu wkleić link do landing page'a lub strony internetowej i kliknąć pobierz dane ze strony. Narzędzie automatycznie sczytało mi wszystkie informacje w kilka sekund. Teraz przechodzę sobie wyżej, klikam na zakładkę reklama i w tym momencie pojawiły nam się wszystkie dostępne platformy reklamowe. Oprócz Google'a z Local Boosterem tak samo od razu uruchamiać możesz reklamy na innych platformach. Dzisiaj skupiamy się wyjątkowo na Google, więc klikam sobie Google Search Mogę wybrać sobie konwersję, jaki cel konwersji i następnie kliknąć generuj. W tym momencie narzędzie czyta stronę, próbuje zrozumieć biznes, generuje treści, tworzy materiały, pisze teksty, jak i targetuje całą kampanię, która jest już gotowa w dosłownie kilka sekund. Mamy wszystkie kreacje, czyli nagłówki, jak i opisy, które w każdej chwili możecie sobie edytować albo manualnie, albo poprzez AI. Do tego Local Booster automatycznie robi wszystkie kombinacje reklam. Jak widzicie, mamy tutaj sporo, sporo reklam i jest to stworzone po to, aby były one automatycznie testowane. Narzędzie będzie widziało, które z nich działają lepiej, a które gorzej, wyłączając te mniej wydajne i te, które nie są skuteczne, i skupiając nasz budżet na tych, które dają nam najlepsze wyniki. Troszkę niżej mamy też dobrane wszystkie słowa kluczowe. Możemy również dodać wykluczające słowa kluczowe, czyli tak zwane słowa kluczowe negatywne, na które nie chcemy się wyświetlać. Troszkę niżej dajemy link do strony lub landing page'a, numer telefonu. Możemy również dodać tutaj mapy Google'a, aby też na nich wyświetlać się z naszymi reklamami. I w ostatnim kroku ustalamy sobie budżet, a następnie narzędzie zajmuje się całą resztą. Bez marnowania czasu i Twoich pieniędzy. Google Ads dla lokalnych biznesów to nie żaden rocket science. To system, który można opanować. Pytanie brzmi, czy chcesz spędzić następne pół roku na nauce przez próby i błędy, czy wolisz użyć gotowego rozwiązania AI, które zajmie się za Ciebie tymi wszystkimi komplikacjami i po prostu dostarczy Ci klientów. Z tym narzędziem masz również pełne wsparcie specjalistów, z którymi w każdej chwili jesteś w stanie umówić spotkanie, na którym pomogą Ci uruchomić kampanię, przeanalizować ją i wszystko wytłumaczyć. I tak naprawdę za darmo zobaczyć możesz, jak zadziała ono w Twojej firmie, ponieważ jedyne, co musisz zrobić, to kliknąć w link poniżej i umówić spotkanie, na którym nasza drużyna bardzo szybko przedstawi Ci całe oprogramowanie krok po kroku. Jestem pewny, że ten film zaoszczędzi Wam sporo czasu i pieniędzy. Jedyne, co chcę w zamian, to zostawienie lajka i subskrypcji, ponieważ ten kanał powstał właśnie po to, aby albo zarabiać Wam więcej pieniędzy, albo oszczędzać Wam pieniądze lub oszczędzać Wam czas. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się w następnym materiale.